Jeśli chodzi o definicję resocjalizacji, to najprościej ująć ją w taki sposób. Resocjalizacja zajmuje się osobami, u których zarówno proces socjalizacji, jak i wychowania nie powiódł się, a więc jest wadliwy i wymaga naprawy. Z kolei oddziaływania resocjalizacyjne mają doprowadzić do ukształtowania takich cech i zachowań jednostki, które będą gwarantowały jej twórcze funkcjonowanie w społeczeństwie. Cześć, ja dzisiaj chciałabym omówić pedagogikę resocjalizacyjną i resocjalizację w ujęciu Czapówa. Niestety nie będzie to tak prosta regułka jak ta, którą usłyszeliście na początku nagrania, ale postaram się to omówić w jak najprostszych słowach. Czapów i Jedlewski w 1971 roku wydali książkę pod tytułem Pedagogika resocjalizacyjna. Jest to książka dosyć gruba, gdyż posiada ponad 500 stron. Napisana jest specyficznym językiem. Zdania przeważnie są bardzo długie, dlatego ważne jest zwracanie uwagi na interpunkcję, żeby dobrze zrozumieć tekst. Pedagogika resocjalizacyjna i resocjalizacja w ujęciu Czapówa jest jednym z tych zagadnień, które często znajdują się w puli zagadnień na egzaminie dyplomowym z pedagogiki. Pedagogika resocjalizacyjna w ujęciu Czapówa zajmuje się specyficzną odmianą rzeczywistości wychowawczej, na którą składa się fakt wychowawczy i proces wychowania rozumiany bardzo szeroko. Oddziaływaniem objęte są osoby zazwyczaj młode, które popełniają czyny karalne lub są zagrożone wykolejeniem społecznym. Celem pedagoga resocjalizującego powinno być nie tylko znalezienie odpowiedzi na pytanie, jaka powinna być osobowość wychowanka i co należy z tej osobowości wyeliminować, ale również dopracowanie planu, dzięki któremu będzie on w stanie osiągnąć założone cele. I aby taki program był skuteczny, ważna jest znajomość ogólnych praw kształtowania się osobowości, a mówimy tutaj o teorii uczenia się, gdyż przystosowanie społeczne jest właśnie efektem uczenia się. W fazie początkowej procesu uczenia się prawdopodobieństwo wystąpienia danej reakcji na bodziec jest bliskie zeru, czyli reakcja nie występuje nigdy. Natomiast w fazie końcowej procesu uczenia się prawdopodobieństwo wystąpienia danej reakcji na bodziec wynosi 1, czyli reakcja występuje zawsze. Charakterystyczne dla stanu końcowego procesu uczenia się jest występowanie nowej reakcji na daną sytuację, wzmocnienie połączenia między nową reakcją a sytuacją i osłabienie związku między dawną reakcją a sytuacją. Skutkiem czego jest występowanie względnie trwałej reakcji na bodziec, jak i na sytuacje podobne, zbliżone do wyuczonej, i to nazywamy procesem tak zwanej generalizacji bodźca.
Czapów uważał, że im wcześniej nieletni zaczyna popełniać przestępstwa, tym mniejsze jest prawdopodobieństwo udanej resocjalizacji. A więc im wcześniej jakiś nawyk został wyuczony, tym bardziej jest odporny na wygaszanie. I tutaj nie do końca można się z Czapówem zgodzić, gdyż nie tylko chodzi o to, jak wcześnie nieletni zaczyna popełniać przestępstwa, ale również jak długo pozostaje pod niekorzystnym wpływem. Jeśli chodzi o wyjaśnienie procesu resocjalizacji, to będziemy tutaj mówić o reedukacji, o mechanizmie reedukacji. Reedukacja polega na ustąpieniu pewnych reakcji nawykowych, w miejsce których zostają tworzone nowe reakcje. Z kolei te nowe reakcje są przeciwstawne reakcjom wyeliminowanym i mogą tym reakcjom wyeliminowanym zapobiegać. Proces reedukacji jest procesem swoistym przewarunkowania. Może zdarzyć się tak, że bodziec, który wywoływał jakąś reakcję, aktualnie wywołuje reakcję przeciwstawną albo wywołuje reakcję nową, bardziej intensywną, jednak uprzednia może jeszcze wystąpić. Jednak im bardziej nowa reakcja wyparła dawną, tym bardziej proces przewarunkowania bliższy jest reedukacji. Ok, na dziś to tyle. Jeśli podobał Ci się film, koniecznie zostaw łapkę w górę lub zasubskrybuj kanał, a jeśli zrobisz jedno i drugie, będzie mi bardzo, bardzo miło. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmie już niedługo. Cześć!